20. jubileuszowy Powiatowy Dzień Ziemi za nami. Tradycyjnie na stołach królowały kiełbasy, smalec, ogórki, ciasta przygotowane przez gospodynie z poszczególnych sołectw gminy Słubice. Były warsztaty, konkursy, porady ekspertów. Na scenie prezentowały się przedszkolaki, ale i trochę starsi. Oficjalnie imprezę otworzyli wójt gminy Słubice i starosta płocki. Witając gości, życzyli dobrej zabawy.
Dzisiaj to jest takie zwieńczenie różnego rodzaju działań, które są podejmowane całym rokiem na poziomie powiatu płockiego w zakresie ochrony środowiska, dbałości o przyrodę, bo mamy mnóstwo wydarzeń, działań, inwestycji, konkursów, które rokrocznie w różnych momentach są organizowane. Dziś oczywiście tutaj na miejscu też jest wiele takich przedsięwzięć, wiele też będzie dzisiaj rozstrzyganych tych konkursów czy wręczonych nagród, ale to jest takie zwrócenie właśnie uwagi mieszkańcom na to, abyśmy cały czas jako jeden z priorytetów swojej codzienności mieli to, aby dbać właśnie o przyrodę, dbałość o swoje środowisko i abyśmy tego uczyli już te najmłodsze pokolenia. Dawali dobry przykład, bo dbałość o to środowisko to jest dziedzictwo na lata i musimy o to zadbać wszyscy. Inicjatorem tego wydarzenia 20 lat temu był właśnie samorząd powiatu płockiego, rozpoczynający wtedy swoje jeszcze działanie, bo tyle samo lat ma ten jubileusz, to sam powiat płocki, jak i wszystkie powiaty są w kraju, więc to jest chyba jedna z niewielu takich wydarzeń, która do tej pory się przetrwała i jak widać coraz lepszym powodzeniem się cieszy.
To nasze coroczne spotkanie to dla nas wydarzenie kulturalne, ale nie tylko, zaznacza wójt gminy Słubice.
Zarazem edukacyjne, bo przede wszystkim ten Dzień Ziemi ma mieć takie przesłanie, ma mieć formę edukacyjną, ma zwracać uwagę na problemy dotyczące ekologii, dbania o środowisko, ale także czasem na spotkanie się ze znajomymi, też ma być też formą rozrywki, jakiejś atrakcji. My dla mieszkańców przygotowaliśmy różnego rodzaju pokazy tematyczne, kiermasze, które mają uwrażliwić mieszkańców na na wiedzę ekologiczną, na problemy związane z ekologią, ale także troszkę rozrywki, możliwości miłego spędzenia czasu i dobrej zabawy.
Powiatowy Dzień Ziemi obfitował w występy lokalnych artystów. Nie brakowało konkursów i punktów, gdzie można było zasięgnąć porad ekspertów w różnych dziedzinach. Organizatorzy częstowali też grochówką i mimo deszczu wszyscy dobrze się bawili.
Tyle tulą, tulą, a ja nie, bo mnie jest miłości ciągle brak. Mamo, ja nie chcę za mąż, nie zniosę mężusiak miotka, ja spotkać skrzydlatą miłość chcę. Mamo, ja nie chcę za mąż, chcę drania, co wart kochania, gdy stuka pięściami w serce me. Mamo.